Witam delegację. Pierniczki, a potem... Dzień dobry, kłaniam się. Kłaniam się, dzień dobry, dawno pana pierniczki dostałem. Ojej. Idealny, idealny wiatr do flag, nie?
Witamy serdecznie na konferencji z panem Januszem Korwin-Mikke, najlepszym kandydatem na prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. Ja nazywam się Joanna Sewerynowicz, jestem koordynatorem do spraw medialnych KORWIN Toruń. Tematem konferencji będzie polityka zagraniczna państwa. Oddaję głos panu Januszowi.
Pierwsza ważna informacja to jest taka, że sytuacja jest coraz bardziej napięta i kto głosuje na PO albo na PiS, ten chce trzeciej wojny światowej, powiedzmy sobie jasno. Te dwie partie na polecenie z Waszyngtonu, z Brukseli odpowiednio usiłują wciągnąć Polskę w wojnę i ja jestem zdecydowanie zwolennikiem ogłoszenia niepodległości, neutralności Polski w konflikcie ukraińsko-rosyjskim. Chcę przypomnieć, że gdyby Polska ogłosiła niepodległość, to NATO nie miałoby nijakiego dostępu do Ukrainy, bo ani Węgry, ani Rumunia, ani Słowacja nie sympatyzują z ideą III wojny światowej. Zwracam uwagę, że to są kręgi w USA, które dążą do wojny. Nie mówię, że cała klasa polityczna USA do tego dąży, ale rozumują trzeźwo, że mają w tej chwili najpotężniejszą armię świata, potwornie zadłużony kraj, nie utrzymają długo takiej przewagi militarnej, jaką mają. Za kilka lat Chiny będą silniejsze od Stanów Zjednoczonych, więc jeżeli robić wojnę, to teraz. To pierwsze takie oświadczenie. Jak Państwo mają pytania, to bardzo proszę.
Ja mam pytanie. Poza polityką zagraniczną, polityką krajową, kampania wyborcza, podpisy. Panie Przewodniczący, 200 tysięcy podpisów udało się zebrać, uznanych 100 tysięcy. Z czego to wynika?
Zebraliśmy ponad 200 tysięcy? Nie, nie rozumiem, co znaczy zebrane 100 tysięcy. No, no tak, no ale oni liczą tylko do 100 tysięcy, dalej nie liczą.
200 tysięcy. A informacja o tym, że PKW uznało tylko te 100 tysięcy, co z resztą?
No zawsze tak jest, że liczą do 100 tysięcy i dalej po prostu nie liczą.
Aż dziennik. Aż dziennik.
Jeszcze raz pytam, co z tym, co z resztą tych podpisów? No,
Zmyślona informacja.
Nie, reszty się po prostu nie liczy. Gdybyśmy oddali 300 tysięcy, też by nam policzyli 100 tysięcy.
Chyba że pani o aż dziennik chodzi, wtedy okej.
Nie rozumiem. Nie rozumiem pytania. Państwowa Komisja Wyborcza liczy, czy jest 100 tysięcy podpisów i dalej nie liczy, bo po co ma liczyć dalej?
chodzi mi o uznanie pozostałych, o liczbę złożonych podpisów.
Ale po co ma liczyć dalej, no?
Dobrze.
Ja nie rozumiem. <laughs> Nie rozumiem pytania.
To w takim razie dobrze. A na jakim etapie jest rejestracja pana ugrupowania, pana partii?
W mojej partii nie mam pojęcia, to jest pytanie do sądu, nie ma nic wspólnego z wyborami.
Jeżeli trwa, to znaczy tylko świadczy o opieszałej pracy sądów. No. Powinno to trwać jeden dzień, to trwa z reguły 2 miesiące. No. Nie wiadomo, dlaczego w Polsce tak to długo trwa, <laughs> ale tak się dzieje.
Czy są jeszcze jakieś pytania?
Panie prezesie, wiadomo co z debatami? Będzie jakaś debata między panem, powiedzmy, a Bronisławem Komorowskim albo panem między Andrzejem Dudą?
To chwilą, kiedy zostałem zarejestrowany, zgłosiłem się do debaty z panem Dudą, bo to jest dla mnie przeciwnik, człowiek, który udaje prawicę, udaje partię, która walczy o suwerenność Polski, a przecież pan Duda należy do partii, która robiła traktat lizboński, dyskutowała go, głosowała za nim, świętej pamięci Lech Kaczyński go podpisał. <laughs> Także w tej chwili pan Duda się domaga utworzenia silnej armii europejskiej, więc to jest partia zdecydowanie przeciwko suwerenności Polski. W tej chwili zwracam uwagę, że Parlament Polski dzisiaj uchwalił kolejne ustawy, które wprowadzają obce wojska, żandarmerię ogólną i tak dalej, wprowadzają Polskę wyraźnie. Wyraźnie chodzi o pozbawienie polskiej suwerenności i PiS się co najwyżej wstrzymuje.
Panie prezesie, skoro Stany Zjednoczone dążą do wojny, to czy to oznacza, że Władimir Putin dąży do pokoju?
Proszę Państwa, no, on się po prostu panicznie boi, zrozumcie Państwo. Związek Sowiecki znaczy, był takim dużym państwem i było wrogie NATO. Tak? Rosja jest dziedzicem prawnym, następcą prawnym Związku Sowieckiego. Wrogie NATO połknęło NRD, połknęło Polskę, Czechy, Słowację, połknęło Litwę, Łotwę, Estonię, połknęło Rumunię, Bułgarię i w tej chwili wyciąga łapę po Ukrainę. Czy od 25 lat jest nieustanna agresja NATO przeciwko Rosji. Tak to odbiera Rosja. Coraz bliżej, coraz bliżej jest Rosja. Stany wydały 5 miliardów dolarów na destabilizację sytuacji na Ukrainie. Powiedziała pani Victoria Nuland, ambasador Stanów Zjednoczonych w Kijowie i teraz nigdy nie wiadomo, czy nie wydadzą 10 miliardów na destabilizację sytuacji w Rosji, prawda? Także udało się Amerykanom zdestabilizować sytuację w Libii, udało się rozwalić Egipt, Tunis, czego zresztą efektem jest to, że zginęli tam Polacy, prawda? I próbowali obalić reżim w Syrii. Nadal dają pieniądze na obalenie reżimu. Dalej Amerykanie finansują ISIL, znaczy ten kalifat islamski, który tylko po to, że ma obalić Asada, prawda, bo to jest klient Rosji. Także cały czas trwa agresja przeciwko Rosji. Przecież również Kosowo, prawda, oderwanie od Serbii, to jest też atak na klienta Rosji, na sojusznika Rosji. Nieustannie z punktu widzenia Rosji trwa agresja NATO przeciwko Rosji.
Tę neutralność Polski w konflikcie z Ukrainą, rozumiem, że Polska w żaden sposób nie powinna się angażować, tak?
Nie, w żaden sposób. Jak neutralność, to neutralność. Nie mam najmniejszego powodu. W interesie Polski leży utrzymanie niepodległej Ukrainy, oczywiście. Gdyby groziła utrata niepodległości przez Ukrainę, to byłby to powód do zaniepokojenia. Natomiast to, czy ta Ukraina będzie z Donbasem, czy bez, Krymem, czy bez, to z punktu widzenia Polski jest bez najmniejszego znaczenia. I chcę powiedzieć jeszcze jedno, jego ekscelencja Włodzimierz Putin robi świetną robotę dla Polski, bo w wyniku jego działalności Ukraińcy zaczęli nienawidzić Rosjan. To jest dla Polski bardzo dobre.
A jeżeli Polskę zaatakują w jakimś tam najczarniejszym scenariuszu, jeżeli sprawdzi się jakiś tam czarny scenariusz w konflikcie właśnie ze Wschodem, to jak?
Znaczy kto? No ale
Też Polska będzie oczekiwała pomocy.
Rosja nie ma żadnego konfliktu z Polską, żadnego, powtarzam. Nie domaga się żadnych polskich ziem, prawda? No, Ukraina ma. To Ukraina ma pretensje do Zasania, do Przemyśla, do Chełma, do Sanoka, do Gorlic. No to są ziemie ich zdaniem ukraińskie. Oni się domagają powrotu swoich ziem. Ukraińcy, nie Rosjanie.
Panie prezesie, jak państwo polskie powinno zachować się w momencie tego ataku na Polaków w Tunezji? Jak powinno teraz...
To nie był atak na Polaków, tylko na turystów. No.
No tak, ale państwo powinno jakoś zareagować. Jak ocenia pan teraz postępowanie Ministerstwa Spraw Zagranicznych?
No, państwo polskie nie może zareagować, bo nie uznajemy kalifatu. Jedyne, co można zrobić, to wysłać wojska, żeby walczyły z kalifatem. To jest jakaś reakcja. Trzeba wspomóc tutaj reżim jego ekscelencji Bashara al-Assada, bo to jest jedyny efektywny organizm, który może walczyć. Niestety prawda jest taka, że Amerykanie wspomagają siły przeciwko prezydentowi Assadowi. Ja chciałem panu powiedzieć, że nawet jeszcze niedawno, chyba 3 tygodnie temu, Amerykanie wysłali sporą partię broni dla wolnej armii Syrii. W całości ten transport trafił do kalifatu.
To są jeszcze jakieś pytania?